Oblicz sumę takiej postaci. Cześć, witaj, z tej strony Mateusz. Do policzenia mamy taką sumę. No to cóż, przyjrzyjmy się, co my tutaj mamy. dwa n silnia, n minus k silnia, k silnia kwadrat, kwadrat. U góry nie ma kwadratu. No k i n minus k to przypomina symbol Newtona. Tylko że wtedy u góry potrzebowalibyśmy n silnia. Tu jest kwadrat, tu jest kwadrat, więc w zasadzie potrzebowalibyśmy n silnia kwadrat, bo wtedy by się to zwinęło w symbol Newtona kwadrat. Mhm. No to jak nam brakuje, to zróbmy może tak. Przepiszmy sobie to, czyli mamy tak sumę od k równego zero do n, dwa n silnia, k silnia, kwadrat, n minus k, silnia, kwadrat. Chcemy mieć tutaj n silnia do kwadratu, no to sobie dopiszmy. Oczywiście, no, żeby to nie było takie bezkarne, to wtedy też i trzeba, jak domnożyliśmy, to i też trzeba podzielić. No bo jak pomnożymy przez pięć i podzielimy przez pięć, to dalej pomnożyliśmy w zasadzie przez jeden, więc nie zmieniliśmy. Coś takiego. Co dalej? No dalej. Oczywiście tu możemy napisać równa się. No co wtedy? No wtedy to mamy taką, taką, taką rzecz, że jest suma od k równego zero do n, dwa n silnia podzielić przez n silnia kwadrat, a tu jest ten nasz symbol Newtona, n po k do kwadratu. N po k do kwadratu. Mhm, zgadza się. No dobrze. No dobrze. Zauważmy, że dwa n silnia i n silnia kwadrat nie zależy od k. I jest to tutaj w postaci takiej, że jest to domnożone razy reszta. A zatem możemy to wystawić przed sumę. Wyłączyć przed nawias, innymi słowy. Czyli równa się dwa n silnia przez n silnia kwadrat.
No dobra, czyli tak, dwa n silnia przez n silnia i to do kwadratu. Suma od k równego zero do n. N po k i to do kwadratu. No dobrze. Dwa silnia, dwa n silnia, to ma w sobie n silnie i potem n plus jeden razy i tak dalej, aż do dwóch n. Dzielimy to przez n silnia kwadrat, czyli n silnia razy n silnia. Jedno n silnia się skraca, to mamy oczywiście tą naszą sumę od k równego zero do n, n po k kwadrat. I co tutaj widzimy dalej? Co tutaj widzimy dalej? No, widzimy taką rzecz, że n plus jeden razy i tak dalej do dwóch n. A, to niepotrzebnie to skracaliśmy. Zostawmy to. N silnia, n silnia. I wówczas, i wówczas, a nawet zostawmy tutaj dwa n silnia, czyli dwa n silnia. Zobaczmy, że to jest przecież dwa n po n. No bo góra dwa n silnia przez n silnia razy różnica, czyli dwa n minus n to jest n silnia, zgadza się. Dobrze, razy ta suma. No a tą sumę już w innym nagraniu wykazywaliśmy, że jest równa dwa n po n. Czyli krótko mówiąc, nasza odpowiedź. W opisie do tego nagrania na pewno znajduje się link do tamtego nagrania, gdzie była wykazywana taka właśnie suma, ile ona wynosi. Więc to nam wychodzi wynik, że to jest dwa n po n i to do kwadratu.